Doktryna i Przymierza to zbiór boskich objawień i natchnionych deklaracji w dniach ostatnich. Zawiera objawienia dane Józefowi Smithowi oraz jego następcom dla założenia i kierowania Królestwem Bożym, Kościołem na ziemi w ostatnich dniach. Doktryna i Przymierza jest jednym ze zbiorów PISM ŚWIĘTYCH Kościoła Jezusa Chrystusa Świętych w Dniach Ostatnich, obok Biblii, Księgi Mormona i Perły Wielkiej Wartości. Jej zawartość to objawienia, których Pan Jezus udzielił swoim wybranym prorokom w tych współczesnych dniach, aby przywrócić swoje królestwo. Doktryna i Przymierza to słowa Pana Jezusa Chrystusa do przywódców Jego Kościoła.
Czy można taką tezę postawić, że Bóg nam dał w ciało w nagrodę, bo nie tylko chciał sprawdzić nas, ale po prostu, żebyśmy się cieszyli.
Ale oczywiście, że tak.
Mhm.
Ale oczywiście, że tak. Naszym duchom Bóg dał ciało w nagrodę za najpiękniejszą cechę. Pokorę.
Mhm.
Pokorę. Tak?
Tylko my później tego nie doceniliśmy poprzez tę zasłonę niepamięci. Ale gdybyśmy pamiętali, to nie wiadomo też, jak to by było, prawda?
Wiesz co, ja nie jestem zwolennikiem Boga, który byłby za bardzo obecny, tak?
Czy też nie...
Jestem zwolennikiem obecnego Ojca, ale nie przesadzajmy, tak? Jest taka jedna rzecz. Zobacz, że Księga Mormona kończy się źle. Ja uwielbiam ten fakt. Ostatni redaktor Księgi Mormona to syn Mormona, czyli Moroni. Moroni ucieka i mówi te straszne niby słowa. Nie ma już nikogo z moich ludzi i każdy, kto mnie zobaczy, może mnie zabić. To pobrzmiewa rozpacz Kainowa, tak? Jestem sam, ale jest we mnie wiara. Ja widzę Moroniego jako szczęśliwego człowieka, który zmaga się z tym, on dotyka kwintesencji boskości. Jestem sam. Ale mam cały ten kapitał. Symbolem tego są złote płyty, tak? Złociste płyty. Mam mądrość tam zapisaną, mam opiekę, tak? I wiem, że kiedyś dojdę do domu, a to, co zostawię po sobie, nie pójdzie na marne.
Ale ja to wszystko jestem w stanie wytrzymać. Dla mnie to, czego nauczyłem się w Kościele, to jest to, co pięknie jest określone w języku angielskim jako perseverance, wytrwałość. Bo właśnie w niej mierzy się, właśnie nią mierzy się boskość człowieka. I to nie są słowa tylko z doktryny naszego Kościoła, ale to są przede wszystkim słowa, dla mnie przede wszystkim, bo to pokazuje uniwersalność tej prawdy, słowa wybitnego ateisty, tak? To znaczy Wiktora Hugo. I to są jego słowa. Wielkość, wspaniałość człowieka mierzy się jego wytrwałością. Zobacz, że taki śmieszny był eksperyment, parokrotnie robiony przez specjalistów w dziedzinie Human Resources. Który pracownik jest bardziej ceniony? Ten, który jest utalentowany, robi wszystko bardzo dobrze i sprawnie i szybko, czy ten, który robi tak samo dobrze, tak samo sprawnie, ale bardziej się męczy? Ten drugi. Bo ten drugi przykłada całego siebie
I docenia to wszystko, prawda?
tak. Takiego człowieka się ceni, ale powiem, więc właśnie tak, tutaj właśnie skradłeś mi trochę moje słowo, tak, ale taki też człowiek bardziej docenia to, co robi.
Mhm. Mhm. Mhm.
Bardziej docenia to, co robi. Ja poznałem wielu utalentowanych w swoich dziedzinach i to są ludzie skłonni do bufonady.
Buńczuczni, długofalowi, tak, tak, tak.
Tak, o to chodzi. Nie wiem, pamiętasz Julia Child?
Tak.
Julia Child nie umiała gotować. <laughs> Przyjechała do tej Francji, nie umiała gotować, za mężem dyplomatą, nie umiała gotować.
Mhm.
Nic nie umiała tam zrobić, ledwo się francuskiego uczyła. I piękny jest ten film właśnie o niej. Julie i Julia. Julia Child zagrana przez Meryl Streep, która idzie w zaparte, skończy szkołę gastronomiczną, będzie siekała tą cebulę. To jest kobieta, która naprawdę, Amerykanka uchodząca za ignorantkę, jeżeli chodzi o kulturę francuską, rozpopularyzowała na całym świecie kuchnię francuską. A jeszcze się do jej rozwoju przyczyniła. Tak?
Mhm. Mhm.
Dla mnie to jest wspaniały człowiek, ta kobieta, tak? Ja się sama uśmiecham, dlatego że ja lubię ludzi wytrwałych, tak? Uwielbiam ludzi wytrwałych.
Po drugie, te zdanie krok po kroku jest kluczowe, dlatego że jak człowiek dochodzi do czegoś szybko, to bardzo traci po drodze wiele rzeczy, które to jest, no, ja wiem, że to może być trywialne, co powiem, ale to jest tak jak z człowiekiem, który wygrywa w totolotka i nie jest przygotowany na takie duże pieniądze.
Mhm. Mhm. No. Mhm.
90% tych ludzi rozdaje te pieniądze rodzinie, I staje się bankrutem, bo rodzina się odsuwa później od niego. Nie umie zarządzać tymi pieniędzmi, prawda? Bo nie miał nigdy tych pieniędzy i raptem ma.
Tak.
I to jest mniej więcej to samo z życiem. Jeżeli człowiek nie przeżyje życia krok po kroku, prawda, od łaski do łaski, jak to, prawda, to wtedy coś stracił, czegoś nie...
Tak. Tak.
To jest tak jak w szkole, jeżeli nie pewnego materiału nie poznałeś, i to później już kulejesz, prawda?
Tak. Aha. Tak, oczywiście, oczywiście.
Mhm. Mhm.
Ja, Filip, no, taka ciemna strona, czarna karta mojego życia. Nigdy nie miałem czerwonego paska.
Ja też nigdy i się tym chełpię nawet.
Ja jestem nauczycielem.
<laughs> Mhm.
Nigdy nie miałem czerwonego paska. Podstawówkę i liceum przechodziłem na naciąganych czwórkach, głównie miałem trójkę, czasami się zdarzyła jakaś piątka, głównie z biologii, a propos i plastyki. Natomiast mam zdiagnozowaną dysleksję, a mam taką prawdziwą dysleksję, tak? Potrafię przestawić mi się, mój najlepszy przyjaciel wie doskonale o tym, że nie daje mi się tych bankowych no, numerów do spisania, bo będzie tragedia, stracimy miliony, tak? Dlatego, że przestawiam znaki obok siebie. To jest normalne zupełnie u mnie. Moja rodzina po prostu czasami znajomi zrywali boki ze śmiechu, jak miałem przeczytać 2008, 8002. Naprawdę patrzę i widzę i mówię zupełnie co innego. Tak, ręka też. To jest prawdziwa dysleksja. Skończyłem się filologię, tak?
Mhm.
Da się, da się. Żeby było jasne. Beznadziejnie mi szłem. Tylko po prostu ja się uparłem.
Wytrwały byłeś, tak.
Tak.
I to znaczy, wiesz, że tak, obok wytrwałości potrzebna jest wiara, że to wszystko się uda, tak?
Tak.
Także, bo to nie jest, bo to musi być spójne, musi być równoległe.
Tak. Musi być. Tak.
Mhm.
Musi być, musi być. To jest prawda, tak? Nie jest fajne to, że to jest... Nie lubię takiego też tak mówienia o w naszych czasach coś tam. Jezu, każde czasy są takie, jakie są. Są takie same. De facto tak, to jest prawda. Natomiast no gdzieś tam każdy wiek, każde czasy mają swój główny problem, powiedzmy, tak? Jeżeli chodzi o skali globalnej, bo teraz tak trzeba to patrzeć, bo żyjemy w globalnej wiosce, to ludzie z pierwszego świata mają jeden podstawowy problem, jakim jest totalny brak wytrwałości. Totalny brak wytrwałości. I to się też bardzo pokazuje przy okazji zmniejszonych powołań do zakonów i słomiany zapał, jeżeli chodzi o buddyzm w Azji albo konwersję na buddyzm na Zachodzie, bo tam trzeba wyciszyć się, pobyć bez ruchu godzinami.
Piosenki teraz w ciągu ostatnich 2 lat, 1,5 roku, najdłuższa to jest 2 minuty 40.